Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed kolejnym meczem domowym. Jest z nami trener Białej Gwiazdy, pan Jerzy Brzęczek.
Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Na początek raport medyczny. Wciąż rehabilitują się Jakub Błaszczykowski, Zdenek Ondraszek, Alan Uryga i Michal Pereira. W częściowym treningu są już Vullnet Basha i Joseph Colley, a z powodu żółtych kartek pauzuje Iwan Borna Jelić-Balta. Zapraszamy do zadawania pytań. Bartek Karcz tradycyjnie.
Dzień dobry. Mamy gorącą atmosferę na zewnątrz, też gorącą atmosferę wokół napastnika, więc może, żeby już nie krygować się, zapytam od razu, jak wygląda sytuacja i czy jest tak, jak hiszpańskie media podają, że chodzi o Angela Rodado, który lada moment podpisze kontrakt z Wisłą Kraków i zakończy tą letnią sagę.
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Oczywiście ta saga trwa długo, ale tak jak powiedziałem, chcemy być przekonani do tego, że zawodnik, który ma przyjść do Wisły Kraków, będzie nam w jakiś sposób, na tyle, ile to w piłce nożnej jest możliwe, gwarantował pewną jakość. Nie chcę na razie mówić na temat nazwisk, na temat informacji, jakie ukazują się w Hiszpanii. Ja mam nadzieję, że w ciągu następnych kilkunastu godzin w jakiś sposób będziemy mogli potwierdzić ewentualny nasz transfer, przyjście napastnika, ale dopóki nie są podpisane żadne dokumenty w tym biznesie, wszystko dzieje się bardzo dynamicznie, dlatego też proszę o tą cierpliwość i jeżeli będzie taka sytuacja, że wszystko formalnie będzie załatwione, wtedy na pewno klub poinformuje o takiej sytuacji.
Bartek?
To skoro sprawę napastnika wyjaśnioną, no to chciałem zapytać o Skrą i o środek pola. Wypadł panu jeden z kluczowych zawodników do tej pory, Iwan Balta-Jelić. Jaki jest pomysł na jego zastąpienie i ułożenie tego środka pola w meczu ze Skrą?
Na pewno pierwsza kwestia, jeżeli chodzi o drużynę Skry, jest to bardzo niewygodny przeciwnik, patrząc na ostatnie spotkania i nie tylko. Skra pokonała Podbeskidzie, wygrała z Zagłębiem Sosnowiec, tak więc dwoma drużynami, które liczą się w walce o awans, które mają takie aspiracje. Na pewno jeżeli chodzi o drużynę Skry, jest bardzo dobrze zorganizowana, bardzo dobrze wykonuje stałe fragmenty gry i bardzo dobrze wychodzi do kontrataków, tak więc na pewno czeka nas znowu kolejne bardzo trudne spotkanie.
Oczywiście absencja Balty jest dla nas na pewno dużym osłabieniem ze względów sportowych, ale również ze względów jego takiego charakteru waleczności i również warunków fizycznych. Tak więc na pewno w tym meczu, jeżeli chodzi o te kwestie związane z walką w powietrzu, na pewno mamy minus. Mamy swoje przemyślenia, mamy swoje przygotowania na to spotkanie i jestem dobrej myśli, że ci zawodnicy, którzy wyjdą w pierwszym składzie, będą realizować te zadania i to, co chcemy zagrać w dniu jutrzejszym. Ale mamy tą świadomość, że czeka nas kolejne bardzo trudne spotkanie z bardzo wymagającym przeciwnikiem, który jest bardzo dobrze zorganizowany i myślę, że już wiele, wiele, wiele takich niespodzianek stworzył w tym sezonie.
Michał Knura.
Trenerze, ja chciałem jeszcze wrócić do Tychów, bo skończył się jakiś taki etap, mieliście fajną serię, teraz napisać nową, jak tak już z boku, bardziej na chłodno, co najbardziej zawiodło w tym meczu, że mimo prowadzenia no, nie udało się tam nawet punktu zdobyć?
I oczywiście to już wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat, nie tylko o tym meczu, to ta liga pokazuje, w jaki sposób, jeżeli następuje jakiś moment dekoncentracji, a moment, w którym gdzieś ktoś, w szczególności w tym polu karnym się spóźni, szybko te losy meczu się zmieniają. Oczywiście w moim odczuciu rozegraliśmy bardzo dobre spotkanie, w szczególności w pierwszych 45 minutach. Nie zamknęliśmy do końca tego meczu i na pewno tym takim kuriozalnym trochę golem samobójczym daliśmy tlen przeciwnikowi. W drugiej połówce dwukrotnie straciliśmy piłkę w środkowej strefie, dwukrotnie niestety nie na czas zorganizowaliśmy się, jeżeli chodzi o nasze ustawienie i przeciwnik to wykorzystał. Tak więc na pewno z jednej strony pewne rozczarowanie, ale to już jest historia. My musimy patrzeć na to, co jest przed nami i oczywiście mieć na uwadze to, że tego typu sytuacje nie mają prawa się powtarzać, na to trzeba być przygotowanym i trzeba być w jakiś sposób w takich sytuacjach bardzo konsekwentnym.
Grzegorz Wojtowicz.
Tak obliczyłem, że mecz w Tychach średnia wieku Wisły już ta końcowa po zmianach wynosiła 20,7 lat. Wcześniej też nie była dużo wyższa. Czy nie uważa pan, że tu też nastąpił trochę przechył w drugą stronę? No tak ci młodzi piłkarze nie są w stanie jak gdyby odwracać losów meczu, gdy jest niekorzystnie, że no, tej młodzieży, nie mówię, że jest za dużo, ale po prostu no, ci zawodnicy, którzy mieli dawać doświadczenie, nie są w stanie tego robić, bo są kontuzjowani i po prostu no, ta kadra no nie daje gwarancji utrzymania poziomu nawet takiego z pierwszej połowy, skoro wchodzą.
Mam inne zdanie, wie pan, oczywiście.
Nie, ja wiem, tylko patrząc na inne drużyny, no po prostu no, nie wiem, czy tak młodą drużyną uda się zrealizować cel, jakim jest awans, bo to widać, że ci chłopcy po prostu no, sami nie są w stanie pociągnąć, oni mogą pomóc, gdy mają doświadczonych zawodników obok siebie, ale gdy ich jest za dużo, to już są problemy, jak widać to było w Tychach.
Wie pan, jasna jest kwestia, że sami młodzi zawodnicy nie będą w stanie udźwignąć tego ciężaru. Ale oczywiście no również my jako klub nie będziemy mieć w kadrze 30 paru zawodników. Sam pan powiedział, że trójka najbardziej doświadczonych zawodników w tym meczu ze względów na kontuzję nie wystąpiła. Tak więc zawsze to jest to pewne ryzyko. Ale ja myślę, że oczywiście wynik końcowy dla nas był bardzo niekorzystny i to, co się działo w tym przedziale czasowym, kiedy straciliśmy dwie bramki, tak? Później zupełnie już była trudna sytuacja i myślę, że nawet jeżeli zawodnicy doświadczeni byliby na boisku, na pewno też byłoby dla nich bardzo trudno, jeżeli chodzi o odrobienie tych strat. Ale trzeba patrzeć również na to, co się działo w pierwszej połówce. W drugiej połówce, pomimo tego, że przegrywaliśmy, drużyna dalej konsekwentnie kreowała sytuację i zabrakło tej skuteczności. I oczywiście, no, wie pan, najważniejszą kwestią jest jak gdyby takie zachowanie rozsądku. Na dzień dzisiejszy jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli, przegraliśmy spotkanie w Tychach, gdzie dla nas na pewno, patrząc na przebieg tego spotkania, uważam, że na pewno zasłużyliśmy na coś więcej, ale tak jest w piłce nożnej. Mamy to pewną świadomość, że oczywiście nie będzie takiej sytuacji, że w każdym meczu będzie taka duża ilość młodych zawodników, co było uwarunkowane kontuzjami. Tak więc zdajemy sobie sprawę i na pewno mamy tą świadomość, że ci zawodnicy doświadczeni, którzy jeszcze w jakiś sposób nie będą do naszej dyspozycji na ten mecz, ale już od następnego tygodnia będą w pełnym treningu i będą gotowi do tego, żeby w tą młodzież wspierać.
Czyli wszyscy łącznie z Pereirą przyszło.
Z wyjątkiem Pereiry jeszcze. Od przyszłego tygodnia będzie Joseph, Kolej i Basza.
To jeszcze przy okazji chciałem dopytać, jeśli tak, bo widać, że ta kontuzja Pereiry to się przeciągnie, czy klub jeszcze planuje oprócz tego napastnika pozyskać jakiegoś skrzydłowego, który by dodał trochę jakości w ofensywie, bo chyba szybko nie wróci do zdrowia i formy. I tu też widać, że są jakieś tam deficyty na tej pozycji.
Jeżeli chodzi o Pereirę, myślę, że wróci bardzo szybko. Na dzień dzisiejszy jest to drugi tydzień po kontuzji. Zaczął już również jak gdyby nie tylko rehabilitację, ale również trening indywidualny. Jest w takim samym rytmie, jeżeli chodzi o Koleja i Baszę. Przewiduję, że w jakiś sposób Pereira będzie już w treningu Po następnym tygodniu, tak więc będzie to praktycznie taki sam czas przerwy jak tych dwóch wcześniej już przeze mnie wymienionych zawodników. Oczywiście jak gdyby mam nadzieję, że kwestia napastnika zostanie zamknięta w ten weekend. <laughs> I oczywiście mamy również inne jeszcze opcje, które sprawdzamy, które przygotowujemy, żeby móc przed końcem okienka transferowego takie ruchy poczynić.
Bartosz Karcz.
Po tych pierwszych meczach dużo było, jeżeli chwalono za coś, to za grę obronną, nie traciliście bramek, coś się zacięło w tych Tychach, bo tak sobie myślę, że praprzyczyną tych bramek była taka niedokładność trochę w środku pola przy wyprowadzeniu piłki ze strefy obronnej. Tak się zrodził kłopot przy pierwszym golu, kiedy Wachowiak zagrał niedokładnie, ratował się, później wybił na aut, po aucie padł gol. Tak padła druga bramka po stracie Plewki bodajże. Czy coś w tym względzie chcecie poprawić, czy rozmawialiście z zawodnikami na ten temat, no żeby wrócić do tych dobrych takich nawyków w grze obronnej?
Oczywiście zawsze po każdym meczu, bez względu na to, czy to jest mecz zwycięski, czy przegrany, zawsze jest analiza i jak gdyby sprawdzanie tych rzeczy, które były dobre, które były złe. Oczywiście w tych poprzednich meczach, jeżeli chodzi o kwestię zachowania się defensywy, nie tylko samej linii obrony, ale całości, byliśmy skuteczni i nie traciliśmy bramek. W tym meczu w Tychach na pewno te błędy jak gdyby zostały powielone i często nie były one wymuszone przez przeciwnika, tak więc na pewno dodatkowo w tym ostatnim tygodniu dużo pracy poświęciliśmy czasu na kwestię zachowań w defensywie. Ale tak jak powiedziałem, to było takie spotkanie, gdzie akurat te bramki, które straciliśmy, wynikały z naszych takich dosyć prostych strat piłek i oczywiście ta pierwsza bramka po rzucie z autu i bramka samobójcza, gdzie praktycznie w tej strefie nie mieliśmy żadnego przeciwnika, tak więc to jak gdyby tak się, pewne kwestie się nałożyły w tym spotkaniu. Ja mam nadzieję, że to był taki mecz, w którym te błędy, które popełniliśmy, które zostały wykorzystane przez przeciwnika, będziemy w stanie zdecydowanie zredukować w następnych pojedynkach.
Michał Ktura.
Chciałem trenerze zapytać o dwóch młodych zawodników, których oddaliście na wypożyczenia, szczególnie o Daniela Hojo-Kowalskiego. Czy trzecia liga to trochę nie za nisko, no bo on pograł w drugiej lidze w Hutniku 28 meczów w poprzednim sezonie i też w kontekście tego Pawła Koncewicza Żyłkę, bo tam jest poważna kontuzja, on się będzie leczył jakby w Wieczystej, ona o to dba, czy tu Wisła też przejmie już, bo no jednak gracie w wyższej lidze, macie też różne inne możliwości, jeżeli chodzi o medyczne sprawy, tak?
A ja myślę, że właściciel ma bardzo duże pieniądze Wieczystej, tak więc na pewno będzie go stać na leczenie. Oczywiście my chcemy z tymi klubami, z Wieczystą, jak również z Garbarnią współpracować, co widać. Ja myślę, że jeżeli Ojo będzie w takiej drużynie jak Wieczysta, która na dzień dzisiejszy oczywiście jest na niższym szczeblu, ale myślę, że mając takich partnerów na treningu i w meczu na pewno będzie mógł dalej się rozwijać. A również kwestią najważniejszą dla młodych zawodników to jest gra, zbieranie doświadczenia i myślę, że na pewno również przy byłym selekcjonerze, trenerze Smudzie na pewno może wiele, wiele się nauczyć i przy tych zawodnikach, którzy są w Wieczystej.
Grzegorz Wojtowicz.
Panie trenerze, udało wam się w tym tygodniu wypożyczyć Fazlagicza. Natomiast ja się jeszcze chciałem zapytać, czy coś w sprawie Dora Hugiego się ruszyło, czy się otwierają jakieś opcje dla niego, bo nie wiem, ta sytuacja też tak się robi taka trochę toksyczna, bo część kibiców jest zdania, że skoro zawodnik ma kontrakt i jak gdyby dostaje z klubu pieniądze, to powinien być sportowo wykorzystywany. Czy jest szansa, że ta sprawa się jakoś rozwiąże do końca sierpnia, czyli do końca okna transferowego? Czy coś tam nowego jest w tej sprawie?
Bardzo na to liczymy, tak więc w tym tygodniu rozmawiałem i z Hugim, i z jego agentem, tak więc zostało co prawda już niewiele czasu, ale mamy taką nadzieję, że dla wszystkich stron będzie to takie rozwiązanie, gdzie w jaki sposób Hugi będzie miał drużynę, w której będzie mógł grać i będziemy w stanie Hugiego wypożyczyć.
Czekamy jeszcze na pytania. Jest Michał Knura.
Ja chciałem jeszcze o Skrę zapytać, ale w takim trochę innym kontekście. No wiadomo, pan spod Częstochowy pochodzi, pracował w Rakowie. Kiedyś ta drużyna też była w niższych ligach. To można powiedzieć, że to taka druga siła w Częstochowie, zawsze też takie zaplecze było. Jakie ma pan właśnie takie też wspomnienia z tym, doświadczenia, no bo w tym środowisku też się pan obracał.
Ja myślę, że na pewno cieszy mnie to, że na dzień dzisiejszy, jeżeli popatrzymy na mapę sportową piłkarską Polski, Raków, który na pewno no, jest w fantastycznej dyspozycji i wykonują niesamowitą pracę, patrząc na wyniki w tych ostatnich latach, jak również na grę w europejskich pucharach, tak więc bardzo mnie to cieszy. Skra jest też, powiem szczerze, jestem pełen podziwu, ponieważ na pewno patrząc na budżet i to, że również te wszystkie swoje mecze praktycznie rozgrywają, te domowe również poza Częstochową, ale jest to klub na pewno, który patrząc na wyniki robi to ponad stan, tak więc oczywiście znam tych ludzi, którzy pracują, którzy zarządzają, są właścicielami i czapka z głów, bo bo na pewno wykonują kawał dobrej roboty i myślę, że dla całego okręgu częstochowskiego i dla miasta, jak również dla całego okręgu i dla rozwoju tej piłki to, co wykonują te dwa kluby, Raków oczywiście na tym najwyższym poziomie, jak również Skra na poziomie pierwszoligowym, to należą się wielkie słowa uznania, gratulacje i oczywiście życzenia kontynuacji tej pracy, którą te dwa kluby wykonują.
Są jeszcze pytania? Bartek? Nie ma już. W takim razie bardzo dziękujemy. Do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję, do zobaczenia.